Cześć, siemanko, witam wszystkich z tej strony ChrisXDPL i dzisiaj zagramy sobie w FIFA World na moim kanale. I to jest nowa seria, w której będę grał mecze w sezonach online. Ta seria nazywa się Paczkowe Playsy, dlatego że po każdym meczu będę otwierał paczkę. To jest mój skład. Po każdym meczu będę otwierał paczkę. Będzie to wyglądało tak, że po meczu w lidze, jak to się nazywa? W lidze od 10 do 7 będę otwierał brązową paczkę. W lidze od 7 do 5 będę otwierał srebrną paczkę, a w lidze od 5 do 1 będę otwierał złotą paczkę. Tak jak mówiłem, niezależnie od tego, czy będzie to wygrany mecz, czy przegrany, będę otwierał paczkę, tak jak mówiłem przed chwilą, w jakich proporcjach. To skład naszego przeciwnika. Nie ma zgrania prawie nic, ale ma dwóch złotych piłkarzy i jednego srebrnego. Może być trudno wygrać. Tak w ogóle to przepraszam, że nagrywam offline. Nie na żywo to nagrywam, ale no, dźwięk mi się wyciął z filmu i musiałem jeszcze raz nagrywać. Dobra, ale bez gadania, już tutaj zbędnego gadania, przejdźmy do tego dość może być ciekawego meczu. Tutaj sobie przy piłce jest przeciwnik. O, chyba będzie pierwsza akcja przeciwnika. O, jest pierwszy strzał na naszą bramkę. Dobra, idziemy z kontrą. Idziemy, raczej biegniemy z kontrą. Dobra, dobra, dobra. Oj, sędzia przeszkodził w podaniu. Oj, chyba jakiś lag. Coś tutaj lagło. Dobra. O, będzie moja akcja. Wrzutka. Nie ma bramki. Za niska wrzutka. O, znowu przejęcie naszej drużyny. Biegnij, biegnij. Biegnij, Katapanga. Teraz przy piłce Todorowski, teraz przy piłce Woods. Silem. Hayes, Selem, Silem. Silem. Agriu. Woods. Katananga.
Hayes, Hayes, Hayes biegnie. Wódka. Oj, nie ma bramki. Jeszcze dobitka. Nie ma, trzecia dobitka, nie ma bramki. Jak to możliwe, że nie ma bramki? Gramy dalej, gramy dalej, panowie. Która to już minuta? O, już to już jest minuta 22. Możecie pisać w komentarzach, co sądzicie o tej serii. Czy na przykład, czy dodawać, czy coś dodać jakąś nową regułę, albo czy otwierać paczki po wygranym meczu. Nie wiem, napiszcie w komentarzach obojętnie co sądzicie o tej serii. Lubię czytać komentarze. Jakiegoś tam lajka można też zostawić kulturalnie i zasubskrybować. Oj, tutaj nieudany strzał naszego przeciwnika. Piłka po naszej stronie piłka jest. Dobra, wybijamy piłkę. Podanie do bramkarza. Oj, podbiegł już nam pod piłkę. Znowu jakiś lag, ale udało się bramkarzowi wykopać tą piłkę. Tylko niestety piłka poszybowała daleko. Bardzo daleko, bardzo daleko. O, znowu przejmujemy piłkę. No i teraz znowu ten gościu przejął piłkę. <laughs> Bęk, cyk. Tutaj podaj, tutaj podaj. Znowu przejął piłkę. I wykopał piłkę na rzut rożny. Nie na rzut rożny, tylko na naszą linię bramkową wykopał, czyli nie będzie rzut rożnego. Przy piłce Gabori, przy piłce Hayes, teraz przy piłce Keylor Navas. O, a właśnie a propos Keylora Navasa, dało nam go w paczce, nie w paczce, tylko w tym zespole powitalnym. Dało nam Keylora Navasa. I właśnie teraz się zakończyła pierwsza połowa. Dobra. To dalej. Gramy dalej. Drugą połowę. Oczekiwania przeciwnika. Już jest przeciwnik. Gramy drugą połowę. Akcja przeciwnika naszego.
Koleś ma akcję. Już przejęliśmy piłkę teraz. No nie, dalej nie mamy piłki. Mieliśmy tylko przez chwilę piłkę. On też miał przez chwilę piłkę, bo wykopał ją bardzo daleko od bramki naszej. I teraz my mamy akcję. Ale ten czas w tej FIFA World strasznie szybko leci, bo o, akurat mamy akcję, to potem dokończę. Dawaj, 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 Hayes, Hayes. Hayes, wrzutka. I nie ma bramki. A propos, co ja to mówiłem? A, że w FIFA World strasznie szybko czas leci, a w FIFA 15 to jedna połowa trwa 10 minut. Cały mecz trwa ponad 20 minut nawet czasami. Ale dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Gramy dalej. Wrzutka w pole karne i bramkarz czy piłkarz? Jednak bramkarz. Przy piłce dalej my. Katabanga przy piłce, Hayes przy piłce. Hayes podaje, o jakie słabe podanie. To miało być prostopadłe, a tutaj wyszło takie jakieś dziwne to podanie. Oj, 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 oj. O, dobrze, biegnij, biegnij. Podanie. Strzał. I nie ma bramki. 72 minuta i jest 0-0. Ale gramy dalej, nie poddajemy się. Gramy dalej. Pasowałoby nie przegrać pierwszego meczu. Dobra. Mamy akcję znowu. Strzał. I gol! 1-0. Kapananga. Kapananga strzela na 1-0. 1-0. Dla naszego zespołu. W której to minucie? W 77 minucie Kapabanga strzela na 1-0. Wiadomo, że w tej lidze będzie trochę łatwiej grało się, bo to potem będzie trudniej. Jak będę miał słabe karty w paczkach, będę dostawał, to będzie dopiero potem trudniej. Ale znowu mamy akcję. Biegnij, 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 Hayes. Hayes, biegnie. Hayes, Hayes. Będzie strzał, Hayes. I gol! I gol Hayes. 85. chyba minuta. Gol. Hayes.
Hej, jest na 1-0. Jakie 1-0? 2-0. Tak jest, w 85 minucie Hayes podwyższa rezultat tego meczu na 2-0. Oczywiście dla nas 2-0. O, jeszcze tutaj ma akcję gościu. Nie, słabo strzelił. Nie ma gola. My mamy kolejną akcję. Wysyła się sam na sam Hayes, Hayes, Hayes i gol! 90 minuta. Hayes na 3-0. Bang! Ładne podanie w ogóle. To prostopadłe piękne podanie. 3-0, już na pewno wygramy ten mecz. Dobra, gramy dalej. Jeszcze może jakaś akcja będzie? Nie, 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 już nie będzie akcji. Chyba koniec meczu, tak. Koniec meczu. Wygrywamy 3-0 w pierwszym meczu w serii paczkowe Playsy. Mamy 3 punkty w tej lidze. Dostaliśmy za ten mecz 430 punktów i plus nowy poziom. Teraz dostałem paczkę. To może sobie tą paczkę teraz otworzę, bo mam mało trochę coinsów, to otworzę sobie tą paczkę. I co trafi się? O, nawet dobrzy zawodnicy. Będzie jakiś upgrade do zespołu. Dobra, w kolejnym odcinku otworzę te paczki, jak po meczach, nie? Otworzę paczki, no te. No to napiszcie, czy się podoba wam seria. Dzięki wszystkim za uwagę i cześć.